Witajcie kochani, zapraszam Was do wspólnej nauki germańskiej medycyny na cyklicznych abonamentowych lekcjach. Jak to będzie wyglądało? W każdą sobotę, począwszy od dwudziestego drugiego marca, czyli od soboty, będą ukazywały się na kanale na YouTubie Kwantomed T V kolejne lekcje, podczas których będę omawiać wszystkie trzy stopnie seminariów germańskiej medycyny. Czyli będzie to seminarium pierwsze, Pięć Praw Natury, gdzie w szczegółowy sposób omówione są wspaniałe prawa odkryte przez doktora Hamera. Drugie, drugi stopień seminarium to jest tak zwana tabela Hamera, czyli omówienie wszystkich programów narządowych i wielu różnych diagnoz medycznych. Trzeci stopień seminarium to są konstelacje, czyli skutki po stronie psychiki występowania u danego człowieka układów biologicznych konfliktów. Będą też w późniejszym czasie, jak już w cudzysłowie przerobimy te podstawy, będą również specjalistyczne kursy, które zostały przeze mnie opracowane i to jest wspaniała, fantastyczna wiedza, w zasadzie niedostępna dla osób, które nie wykupiły takiego kursu. Wiem, że dla większości z Was jest to duży wydatek zapłacić za seminarium, to po pierwsze. Po drugie, seminaria są dosyć trudne, więc ciężko jest też zmobilizować się do samodzielnej nauki, bo jest to zupełnie inna wiedza, aniżeli ta, którą, której uczono nas podczas wielu, wielu lat życia. Po trzecie, jest to ogromna wiedza, każdy ze stopniów seminariów, a tutaj podzielę na bardzo takie przystępne do przyswojenia lekcje. Poszczególne lekcje sobotnie będą trwały od trzydziestu do czterdziestu pięciu minut, a potem będzie tydzień przerwy, żeby móc sobie przyswoić ten materiał, przemyśleć go, <clears throat> może zadać jakieś pytanie i do mnie to pytanie skierować. Bardzo chętnie będę na takie pytania odpowiadać. Więc zachęcam Was do tej nauki, dlatego że słuchanie wyłącznie czy prelekcji, czy jakichś nagrań z germańskiej medycyny nie daje Wam takiej wiedzy czy takiej możliwości, żeby później zanalizować poprawnie sytuację w swoim organizmie, czy też sytuację zdrowotną dotyczącą kogoś innego. Bo na przykład ktoś ma dostępny atlas organów i e, przeczytał, że naskórek reaguje w konflikcie rozłąki i w zasadzie mu to nic nie mówi, prawda? Albo skóra właściwa reaguje w konflikcie ataku, ale w zasadzie człowiek nie potrafi tego odnieść do swojej sytuacji.
Wszystkie seminaria, każda wiedza omawiana przeze mnie jest poparta wieloma przykładami z życia, z praktyki terapeutycznej, która trwa już wiele, wiele lat i wiecie, że uwielbiam germańską medycynę. My z mężem żyjemy według jej zasad. Mam wspaniałą intuicję i wiele osób naprowadziłam na ich biologiczny konflikt i pomogłam ten konflikt rozwiązać. I każdy również może zrobić to albo sam, albo jest to zupełnie inna praca terapeutyczna, jeżeli rozmawiam z osobą, która ma pojęcie na temat germańskiej medycyny, która ją rozumie. Seminaria, czyli te lekcje, kursy, jak to zwał, tak zwał, będą dostępne w programie wsparcia na YouTubie. Gdy oglądacie jakieś materiały na Kwantomed T V, to jest tam przycisk wesprzyj. I trzeba ten przycisk kliknąć i potem ukazują się trzy poziomy wsparcia i teraz je krótko omówię. Pierwszy poziom nazwałam go Przyjaciel, to jest miesięczny abonament dwadzieścia cztery złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy i tutaj osoby z tego poziomu po prostu pomagają czy dają poprzez wsparcie finansowe, okazują uznanie dla naszej pracy. Tutaj nie ma dostępu do seminariów czy do kursów. Z poziomu wsparcia uczeń, to jest abonament miesięczny pięćdziesiąt dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, jest automatyczny dostęp do tych treści i ten dostęp trwa tak długo, jak długo ktoś opłaca abonament. To jest dokładnie taka sama sytuacja, jak na przykład opłaca, opłacacie dostęp do Netflixa czy do jakiejś innej platformy. Myślę, że ta zasada jest dla wszystkich zrozumiała. Ktoś może dołączyć do tego programu teraz i już od razu mieć dostęp do wszystkich treści i zróbcie to dlatego, że później, to sama wiem ze swojego doświadczenia, jak nagle uzyskuje się mnóstwo materiałów dostępnych w takim abonamencie, to w zasadzie nie wiadomo, od czego zacząć i robi się taki błąd, że zaczyna się od tych treści, które wydają się interesujące, a mi chodzi o to, żebyście wy razem ze mną szli tym tokiem logicznym, tym tokiem rozumowania, którym szedł doktor Hamer. To jest fantastyczna wiedza, wspaniała wiedza, która pozwoli Wam zrozumieć germańską medycynę. I jest jeszcze trzeci poziom wsparcia, który nazwałam patronem i to jest abonament miesięczny trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. I to jest abonament kierowany do osób, które chcą być właśnie takimi naszymi patronami. Jest wiele osób, które kochają germańską medycynę, postępują według germańskiej medycyny i mogą takiego wsparcia udzielić, tym bardziej, że niemal wszystkie konferencje, czy niemal wszystkie wystąpienia, w których biorę udział, do których się przygotowuję, na które dojeżdżam, są niemal wszystkie są płatne. Pojedyncze te konferencje czy jakieś wydarzenia mają jakieś minimalne wynagrodzenie dla prelegenta albo zwrot kosztów. Więc uważam, że tego typu wsparcie jest bardzo ważne dla rozwoju tak ważnej, a tak na razie małej społeczności, jaką jest społeczność Germańczyków, czyli nas wszystkich, którzy chcemy brać swoje życie w swoje ręce. I swoje zdrowie oczywiście też w swoje ręce. Więc kochani, startujemy dwudziestego drugiego marca. Wtedy będzie miała le- miejsce lekcja pierwsza. Zaczynamy od pierwszego seminarium. Jeżeli chcecie mieć bardziej szczegółowe informacje, co jest w zakresie każdego seminarium, to zajrzyjcie na stronę kwantomed kropka p l. Tam jest zakładka edukacja i są opisane wszystkie seminaria, co dane seminarium zawiera. I warto jest zacząć od początku, czyli od pierwszego stopnia. Sama, kiedy uczyłam się germańskiej medycyny, brałam udział w tych samych seminariach wiele razy. Nie liczyłam tego, ale mogę powiedzieć, że w seminarium pierwszego stopnia, czyli tym absolutnie podstawowym, uczestniczyłam może dziesięć razy. I za każdym razem, kiedy byłam na seminarium, słyszałam coś nowego. Poza tym wysłuchiwanie tych niemal takich samych czy podobnych treści spowodowało, że zrozumiałam germańską medycynę. Jeżeli są tutaj też wśród Was osoby, które wiele lat temu wykupiły dostęp do seminariów, to warto, żeby również przystąpiły do tego programu wsparcia i edukacji, dlatego że ja jestem już inną osobą niż pięć lat temu, więcej rozumiem z germańskiej medycyny, mam więcej różnego rodzaju fajnych przykładów pozwalających zrozumieć, czym jest germańska medycyna i będzie to bardzo dobre odświeżenie wiedzy, jeżeli ktoś systematycznie tej wiedzy sobie nie przyswajał. Więc kochani, bądźcie z nami, bądźcie ze mną na poziomie ucznia, osoby zgłębiającej germańską medycynę i jest to najlepszy prezent, który można zrobić sobie samemu, najlepszy prezent, który można zrobić swojej rodzinie, bo tu jeszcze jest ważna rzecz taka, że jeżeli na przykład małżeństwo chce brać w programie, udział w programie wsparcia, to oczywiście jedna osoba wykupuje dostęp. To jest, myślę, dla Was oczywiste. I tu jest jeszcze ważna kwestia. Uczcie się germańskiej medycyny, zanim zostanie Wam postawiona diagnoza, zanim. Dlatego, że Obserwując swój organizm, przebieg poszczególnych procesów biologicznych na tak zwanych drobnych chorobach, na przeziębieniu, na katarze, na grypie, na jakichś bólach krótkotrwałych, pozwala nabrać zaufania do germańskiej medycyny. Zaczynacie lepiej ją rozumieć i potem, kiedy powiedzmy by się tak wydarzyło, że zostanie komuś postawiona jakaś groźnie brzmiąca diagnoza, to nie będzie już się bał, bo będzie rozumiał, dlaczego tak się stało i co może zrobić, żeby to przetrwać. Więc zapraszam do nauki i ja się cieszę, że wpadliśmy na pomysł właśnie y, takiego umożliwienia nauki w dobry sposób, systematycznie, małymi porcjami, w dobrej cenie, więc zapraszam i czekam na Was w sobotę.
W każdym kącie, w każdej chwili mogę znaleźć klucz do drzwi. Kot w komórce, spryt w jaszczurce, w tym istota okej tkwi. Dokąd zmierzam, po co żyję? Tu odpowiedź prostą mam. Sens istnienia dziś odkryję. Świat jest światłem, które mam. Jest okej, jest okej. Świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay. World is happy in this way. Come and stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą korzyść z pracy mej. To, co widzę, to, co czuję, tworzy mój konkretny byt. I w tym bycie się znajduję. Zmierzam wprost na szczęścia szczyt. Tak wygląda ludzkie życie. Jesteś okej, jeśli chcesz. Żyjesz w dole lub na szczycie. W każdej chwili i w tej też. Jest okej, jest okej. Świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay. World is happy in this way. Come and stay, join my Way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą korzyść z pracy mej. Jest okej, jest okej. Świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay. World is happy in this way. Come on, stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą korzyść z pracy mej.